Adrian, powiedz mi, kim by chciał zostać za dziecka?
Słuchajcie, moi drodzy, nie uwierzycie. Zawsze chciałem zostać karaluchem.
Karaluchem?
W twoim domu.
<laughs>
Za twoją ścianą. Pod twoim łóżkiem.
Naprawdę? <laughs> To czas na to!
Zmienimy się we dwóch w karaluchy, będziemy chodzić po całym jakimś dziwnym mieszkaniu jakiegoś typa, zbierać jedzenie, kłaść mu na stół, nie wiem, wchodzić do ucha, wszystko, co się da, tam będziemy robić.
Nie mogę się doczekać, chodzić po ścianach, słuchajcie. Zakładajcie swoje czułki karaluchowe i skrzydełka. Lecimy na pełnej.
Adrian, to ty? <laughs>
Elo, to ja, dzień dobry.
O, karaluch!
Elo. No, mamy jeszcze jednego ziomeczka karalucha. Trójka, gang karaluchów.
O, opa.
Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. To ty bierzesz lizaka?
Tak, i już zaniosła.
Ty patrz, ile nam tu chłopu zbierał żarcia. Mamy, mamy już pączka. Mamy już banana, najlepszego na świecie banana. Mogę się nim bawić.
Co my tu musimy robić, Adrian?
Mamy tutaj listę zadań, jakiś postęp lunchu i musimy znaleźć jeszcze chleb, popcorn i ciasteczka, bo mamy tego, mamy tę resztę rzeczy mamy już znalezioną. I w ogóle, moi drodzy widzowie, ta gra jest bardzo dezorientująca, bo można tutaj chodzić po ścianach i wtedy cały ekran się wywraca. No dosłownie chodzimy po ścianach, nie? O, ty też tu jesteś, dobra. A co to jest?
Nie wiem, a co to jest?
To jest jakieś jedzenie? Nie, musimy popcorn.
Nie, nie wygląda.
Nie, musimy tylko trzy rzeczy musimy znaleźć. Chleb, popcorn i ciasteczko. Dobra, to gdzie one są? Boże, Daria, ty taka szybka jesteś, zostań, zaczekaj na mnie.
To jest nogi.
To chłopiec leży i śpi.
No, bardzo tak równiutko.
Mieliśmy go nie budzić. Dobra, idę jak, jak w trumnie, no. A! Uderzył mnie i zabił mnie. Nie można dotykać chłopa generalnie, nie polecam.
Adrian, został mnie.
Nie żyje. Ty nie, nie zrespię się? Nie żyje na amen? Nie mam mil?
Serio?
Nie, nie, nie.
Adrian!
Pomocy, Daria! Pomóż mi, ja nie... O, żyję, dobra, żyję.
Dobra.
Jakieś rogi, jakieś takie dziwne rzeczy, widzisz? Jakieś takie czułka, ten.
Widziu.
Jakby zbroja od tego chłopa, o.
Możliwe to, wiesz co?
Ale mogę po, po stole wejdę przecież, patrz, o.
Martwi karaluszki.
O! Może też mnie, może też tam umrę, jak, jak, jak tam wejdę, nie, nie, nie wiem teraz. O, jest, kup! Kupić mogę? Za Robuxy, anteny karalucha. Mogę sobie kostium po prostu karalucha kupić, jakbym chciał chyba.
Adrian, poszli zwiedzać chatу. To jest ty?
Same dobre... Co, gdzie, co?
To nie ty.
Ja na książkach się bawię. Ty jesteś, Daria, gdzie mój chcesz mój karaluszku mały?
Jestem tu.
Jakie dźwięki wydają karaluchy? Cip, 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 pir, pir, pir. Ty, to chłopnie się ciasteczko! Ty, patrz!
O, już znalazł.
Chłopnie się ciastko! I co?
Ale jaki koks?
Zabiorę mu. Zabiorę mu ciastko.
Dlaczego nie?
Zabiorę, ja chcę odłożyć. Zabiorę mu. O, dawaj ciastko. Dawaj ciastko, byku. O, zabrałem. O, jednak, jednak nie, dobra.
Serio?
To mamy ciasteczko, słuchajcie. Szukamy teraz tylko chleba i popcornu, Daria. Gdzie może być chleb i popcorn? Jak myślisz?
Za toaletą na pewno nie będzie jedzenia.
A, ty, ty. O.
Piłka tu taka, o! Znowu gram w piłku, piłka!
Może jakiś ty...
Wiu.
O, ty, ale daleko ją posunęłaś, ty. Co, to, ty, to, to byłaś?
No bo ja, ta, bo ja piłkarz.
Ty widzę bardzo mocny piłkarz, no. O, gramy w nogę.
Jestem prosto przyrodzionym piłkarem.
Stoi na bramce. <laughs>
<laughs> Adrian, ja już puszczła.
Ja wiem, ja widzę. Na pewno już wszystko wie.
Oj, tu jest ktoś się.
Serio? Ktoś jeszcze śpi?
Tak, może to mama?
O nie, to mama, no.
Czy tata?
Nie podchodzimy do niej, bo nas zabije. Słuchaj, musimy...
Dobra, to większe schorzy było na tato.
To tata, myślisz? Nie, ja myślę, że to mama.
Nie, może i mama.
Myślę, że to mamkę. Słuchaj, Daria, gdzie tu mogą być więcej rzeczy, więcej kotlet? O, tutaj można wejść do szafy pomiędzy. Patrz, jak prawdziwy karaluch, widzisz?
No.
Pomiędzy do szafy. Jest...
A ty już zasiadł?
Tak, jest pusta chyba.
Aha.
Nic tu nie ma, nie polecam.
Chleb musi być na kuchni. Chleb musi być w chlebnicy.
To tu czy... No właśnie, w chlebaku jakimś, nie?
No i...
W zlewie.
<laughs> Tak samo jak ja szukała jedzenia w toalecie.
<laughs>
Mmm, smakoliki.
O jest, ma tu chłop ten chleb, patrz, ciągnie. Trzeba może mu pomóc.
O, znalazł.
Po, po, dawaj, pomagaj, Daria, musimy, musimy mu pomóc, ten chleb ostatni zanieść.
A gdzie jesteś? A gdzie?
Ciężka robota nas czeka.
A.
Dawaj, ciągniemy go w trójkę. Trzy potężne karaluchy, ciągniemy chleba. Ciągniemy go na górę. Dawaj. Chłop tutaj nie, nie wyrabia generalnie, nie wyrabia. No nie wiem, ciągnijcie go tam. A! Koleś puść, nie, koleś go musi puścić, bo on nie wie, co się dzieje z nim.
Oj, jasno. Zostaw jego, może ty mu nie dajesz.
No, o, pomogę mu może, no. Nie no, chłop po prostu patrzy, on ciągnie go jakby, nie wiem, jakby były, nie, nie miał siły w swoich łapkach małych.
<laughs> Ale my chcieli pomóc.
Widzisz to, co, co on robi? No patrz, jak on skacze, no co on robi? Co on robi z tym chlebem?
Nie wiem, ale w pomocy nie chcę.
Dawaj, dawaj popchniemy go, nie wiem, może on, się, może on utknął pod nim czy coś. <laughs> Stoję, stoję na tym chlebie jak na dywanie.
<laughs>
Niech on go puści! Chłopie, puść ten, ten chleb! Ja chcę zanieść chleba! Oddawaj mojego chleba!
Adrian bandita! <laughs>
Dawaj mój chleb!
Adrian, czemu ty taki bandita? Dobra, ja popatrzę, co ja tu mogę zjeść. Mogę zjeść banan. Счастье. Adrian, a gdzie ty jesteś?
Chcesz spuścić na mnie banan?
Tak.
Dawaj banana, Daria. Halo, halo, witam, widzę skórkę, widzę jak tam dy dygasz. O, leci! Nie le... Daria leci. Nie leci banan. <laughs> Ale patrz jak dyga, ty spadnie, spadnie chyba. Nie, nie spadnie. Nie... A nie, może spadnie? Może spadnie?
No!
O, leci, leci! Mamy to! Kradniemy banana! Kradniemy banan dla siebie! Kradniemy go dla siebie!
Adrian! Ciągnij banan, a ja kubik Rubik biorę, żeby nam było zabawniej.
O, o, o! Ale wysoko skacze teraz z tym bananem. Ty, i co ten chleb? Ten chłop z tym chlebem, gdzie on się podział w ogóle?
Wyszła ja do sklepu, zabrała chleba.
O!
<laughs>
Poszedłem do sklepu kupić chleb. Pomyliłem z klubem sklep. Uuu, dobra.
Dobra, Adrian, ty zaniosł tam banana?
Zaniosłem z powrotem go, no.
No.
Dobra, jak ten chłop zaraz nie puści tego chleba, to go zjem. Zjem tego chłopa.
<laughs>
No patrz, co on z nim robi. On nie potrafi wchodzić po ścianach. On jest jakimś, jakimś samym karaluchem po prostu.
Gdzie? Gdzie ten chłop?
No on nie potrafi wchodzić po schodach. Nie wiem, stary już chyba jakiś jest.
No mu ciężko.
No patrz, co on robi z nim, tańczy na nim. Chce go wyrwać kawałek dla siebie. No popatrz, co on robi. Ty, no co? Co tu się dzieje? Stary byku, no co ty? Nie byłeś w szkole karaluchowej? Nie wiesz, jak się chodzi po ścianach?
Uuu! Jestem Spider Daria!
Dobra, co ty?
<laughs> Uuu, wielki karaluch!
Wow, wow.
Ciesz się lunchem.
Impreza karaluchy!
Jedzenie zostanie zresetowane za dziesięć sekund. O nie!
Co?
Jedzenie zostanie zresetowane za dziesięć sekund. Nie wiem. No i nie! Zresetowało się żarcie! Musimy znowu znaleźć. Czekaj już. To ciekawe, ile mamy czasu.
A ja mam chleb.
Musimy teraz zanieść wszystko. Dobra, tu masz ten chleb? O, dawaj. Daria, no po powiedz mi, że ten chleb nie jest taki ciężki, no. Znowu ten chłop trzyma go.
No nie mogę, nie mogę donieść.
Dobra, dobra, teraz daję radę chyba chłop już.
To ja.
Uwaga, ty go ciągniesz?
Tato.
Myślisz? Ja mu pomogę. Dobra, dam radę. Nie, tak, no dam radę, dobra, dam radę.
O.
Dam radę, daliśmy, mamy ten chleb. Teraz trzeba całą resztę znowu znaleźć. A mogę do mikrofalówki wejść, się zjarać?
O, ja znalazła banan.
Ty, mogę do mikrofalówki wejść.
Adrian znalazł twój banan.
Serio?
Ta.
O, weź mnie dalej zamknij w mikrofali.
A! Chłop odebrał u mnie banan! I ciągnij mnie z sobą.
Daria?
Au!
Zobacz, gdzie jestem. Zobacz, gdzie jestem.
O!
Wejdź na górę.
O! Ja cię stąd patrzę.
O, zobacz, zobacz, wejdź tutaj, chodź do mnie.
Dobra, idę do ciebie. Imba!
Daria, za zamknij, zamknij mikrofalówkę, zamknij ją.
Imba w mikrofale! A jak jej zamknę?
Może mnie możesz usmażyć. O, można, można, no musisz z tej strony, patrz, tutaj ja stoję, patrz. Albo ty wejdź do mikrofalówki, dawaj, ty wyjdź. Tylko, aaa!
<laughs>
Boże, odleciałem! Ba, jesteś gotowa już?
Jestem gotowa zamykać.
Trzymasz? Dobra, uwaga.
O nie!
Trzymam, zamykam. O nie, drzwiczki się chyba zepsuły.
Ja cię pro to mówiła, ja tak...
Chyba, bo ja patrz, no bo ja ciągnę. Chyba nie działają. Rozwaliłem mikrofalówkę, generalnie nie polecam.
No... Nie będzie smażnych tarakanów.
Nie polecam. Nie będzie.
Nie będzie Azji w naszym domu. <laughs>
Nie <laughs> będzie karaluchów. Dobra, a gdzie jest reszta tych rzeczy, myślisz? Bo już chłopy tu tutaj znalazły prawie wszystko. O, lollipopa, lizaka nam brakuje tylko. I zobaczymy, co się stanie, jak uzbieramy wszystkie.
Mhm.
Może coś dostaniemy fajnego. A może nic. O, Boże, latam. O, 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 ale ta gra jest, słuchajcie, dosłownie kręci mi się w głowie, jak w nią gram, nie?
Mhm. No, trochę tak.
Bardzo jest...
O, patrz!
Co patrzysz?
Niesie chłop znowu to lizak.
Niesie?
No, odbiorę niego jego.
Gdzie ty jest? Idziemy, atakujemy go!
Odbiorę.
Idę do ciebie!
Ej, chłopie, oddaj mnie jego.
Idę!
Ale dobra.
Dawaj, o, ciesz się lunchem! O, i też zostanie po prostu zresetowane żarcie. Yy, serio, tak szybko po prostu? To robisz i wsio i to tyle?
I to wszystko?
To chyba wszystko. O, co to jest?
Hmm, ja nie myślała, że karaluchy zobaczą tak świat.
Bardzo dziwnie widzą świat. Bardzo fajnie.
O Boże, ja застряла w kubikie Rubikie.
Derewko, gdzie, gdzie ty jesteś?
Kubik z puli.
W kości? A gdzie jest ta kość?
No.
Ty czekaj, czekaj, ty nie wychodź. Będę cię ciągać. Dawaj. I cię złapię. Patrz, i cię będę ciągnąć.
Czy ja?
O, i jesteś. Chłop musiał też tak w chlebie być. A weź puść. A, to przyjdzie do mnie, dobra, sorry. Ale ty się możesz ruszyć? A, możesz. Myślałem, myślałem, że nie możesz, może.
Już że tak.
<laughs> O.
Adrian, ja idę sobie na pociąg.
O. Idziesz na pociąg? Dobra, ja też idę.
Tak. Jedę do Warszawy.
Pociągi, poczekaj na mnie, błagam cię, poczekaj. O, dobra, lecę. Ty, na kości czasem.
Yo, imba!
Imba z kością.
Imba!
Imba z kością. A! O, o Boże, jestem na boku. O.
A wiesz co?
Cip, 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 cip.
Kiedy my tak ostatni raz z tobą odpoczywali? Tak romantik.
Na boku pociąga?
No.
Będąc karaluchami?
Karalucha mnie na pociągu.
No nie wiem. <laughs> Chyba trochę, dawno trochę minęło już generalnie. Całe życie na przykład. A jak wam się podobał filmik, koniecznie zostawcie łapkę w górę, moi drodzy, żeby było więcej karaluchów. Nie w waszym domu, tylko w kogo...
Karaluchy tak gadają. To dialog karaluchy.
Dokładnie.
Dialog karaluchy.
Już jesteśmy jednymi, zmieniamy się w nich.
Adrian, jak ty myślisz, ty byłby dobrze karalucha czy złą karalucha все ж таки?
Ja bym był najlepszym karakalem, y, jakiego znamy, słuchajcie.
Давай coś zrobimy. Pójdź do wucha chłopa.
Gdzie idziemy? Do, idziemy do ucha, ale on nas zabije, no popatrz.
Serio?
Daria, wejdź do niego, idź, ja cię uratuję.
Dobra. Dawaj, ja pójdę z tej strony, gdzie on nie oczekuje.
Nie bój się. Myślisz? Bo tam było, że można mu wejść do ucha. Tak było na tym. O, nie można.
<gasps> Ale tak, umieram od razu, jak do niego podchodzę.
Nie można. Nie można. Daria, żyj! Zrobię ci resuscytację.
Oj, все.
I nie podziału.
Hej brachu, pamiętasz ten czas, kiedy byli wpadliśmy w jakąś czarną dziurę, wyszliśmy z rury i wyszliśmy u jakiegoś rudego chłopa w toalety i dosłownie zesrał się na nas ze strachu? <laughs> To były czasy.
Możemy się spuścić w toalecie, ja tak myślała, ale, <laughs> ale wiesz co?
Hmm. O.
Problem w tym, że toaleta jest zamknięta.
A, no to to jest problem faktycznie.
Bardzo promyślone. Tak teraz знаете, dlaczego zamknięcie toalety? Żeby karaluchy nie zachodzili i nie oczekiwali na wasze dupki.
O!
<laughs>
Żeby nie, nie wychodziły też z toalety najlepiej, no to prawda. Działam, nie dałem dobrze.
Oj, co to jest takie? Nie.
To jest jakiś czerwony... Nie wiem, co to jest, jakaś zabawka też chyba.
<laughs> Ja jestem zmiejką!
Bo to nie jest jedzenie. To jest po prostu zabawka jakaś.
Dobra, idę, to odniosę do mamy.
Zanosimy wszystko do mamy?
Tak, zanosimy wszystko do mamy.
<laughs>
Dary mamie.
Zajmiemy mamy.
Dary mamie, dlatego, że ona rozpuszcza тут karaluchów.
Mama nie dba o dom, słuchajcie, zapuszczony, karaluchy wszędzie.
Nie dba o dom, ma dużo karaluchów.
O, witam Darię z czerwonym.
Nie, nie trzeba jak dary.
<laughs> Co to w ogóle jest jakieś czerwone?
Nie wiem. I ja odpuszczam. Pił i spadło w obok. <gasps> Adrian!
Czekaj, chodzisz jej po głowie.
Moment! Moment nastał! Jestem na głowie mamy.
Jesteś na jej głowie, ty czekaj, idę ci pomóc. Idę, na re... idę ci pomóc.
Adrian, jestem na jej głowie!
Czekaj, idę ci pomóc.
Co mi robi teraz?
Biegnę.
Mamo! Adrian, bo my...
Biegnę na pomoc! Wow!
Ty się spomriesz.
Rzuciłem ci kością. Czekaj, rzucę w ciebie kością. O, ty umarłaś.
O, wsio.
Rzuciłem w nią, <laughs> rzuciłem w nią kością dosłownie, ty.
Ale był moment.
Był moment, był.
Był moment miłości między mną i mamą.
O! Odbiłem się od jej... Od jej... A!
<laughs> Co się możemy tu porobić?
O! Dar Daria, moja droga, chodź tu na chwilę na, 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 na biurko, muszę coś pokazać. Czekaj, czekaj, nie, nie, nie. O, jestem, dobra.
O.
Widzisz ten telewizor?
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Cały czas, mi cały, mi cały czas jakaś...
A, no. No taki duży telewizor.
Mi, mi cały czas jakaś czapka Mikołaja się wyświetla, nie wiem dlaczego, coś mi się zbagowało generalnie. Cały czas mi wyświetla się czapka Mikołaja do kupienia.
No to może skoro święta.
Widzisz, co tam leci?
<gasps> Ta. Boom kanał.